Bienert z tej strony. Jesteśmy dzisiaj na targach turystycznych w Monachium. Są tutaj wystawy różnych krajów. Co takiego boli, że Polska jako tak duży kraj nie ma na przykład swojej wystawy. Cypr ma swoją narodową wystawę. Węgry, Czechy bardzo dużą jak zwykle co roku. Polska natomiast jest reprezentowana przez jakieś agencje i nie ma jakby jako takiej narodowej wystawy, ale żeby już tak, no, to było negatywne tak bardzo. No zresztą w ogóle to, co rząd, czy to, co państwo robi w Polsce, no nie wszystkim to się podoba, a ja już w ogóle jestem krytykiem tego. Ale chciałem wam coś pokazać. To jest polska myśl techniczna. Samochody z Polski w Karczewie pod Warszawą są produkowane. Tam też wymyślone. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wszystko wygląda wewnątrz. Samochód turystyczny, kempingowy, na bazie takich znanych marek samochodowych, czyli tam powiedzmy Peugeota, Ducato. Bardzo ładnie, schludnie zrobiony. Cenowo może... Chyba chciałem się pokazać jeszcze, co tutaj mam. Oprócz mnie to jeszcze oglądają. Zobaczcie sobie, jak to wszystko dosyć ładnie jest, bardzo schludnie, ładnie wykonane. Cenowo uważam samochód przystępny, bo cena za ten pojazd to jest jakieś 50, Entschuldigung? 50 parę tysięcy euro. Tak wygląda w środku. Naprawdę siedzenie ładnie obszyte skórą, bardzo wygodne. No i przede wszystkim polska myśl techniczna, co tutaj mnie bardzo cieszy. Dla polskich kamperowiczów mi się wydaje, że cena około tych 200 tysięcy nie jest jakaś wygórowana. Za samochód naprawdę dobrze wyposażony i wykończony w wysokim standardzie. Przepraszam, to jest do markizy?
To jest wyjeżdżający stopień.
Aha, to jest do tego, aha. Aha, on już nie...
Markiza nie jest elektryczna.
Dobra. Markiza nie jest elektryczna, dobra. Ale jest markiza. Ogólnie te markizy właśnie są drogie, nie?
Bardzo drogie, ale bardzo dobre.
On kosztuje ten samochód powiedzmy jakieś tam niecałe 60 tysięcy euro.
Tak.
Są tam jeszcze, a to właśnie przedstawicie. Są jakieś dopłaty do tej ceny?
Oczywiście można sobie wybierać jeszcze dodatkowe klimatyzacje, na przykład u góry, dodatkowa masa dodatkowych rzeczy, systemy Bose, Wi-Fi,
Wi-Fi też. Ostatnio jechałem właśnie Volkswagenem, który miał Wi-Fi w środku. Kurczę, super, super sprawa, naprawdę. Ale cena prawie 100 tysięcy. Prawie 100 tysięcy taki samochód kosztował. Mi się wydaje, że dla kamperowiczów interesujące rozwiązanie. Chyba, że to jest właśnie dosyć sprawdzona konstrukcja, bo to jest Peugeot czy Ducato, one są chyba najlepsze, nie?
Citroen.
Citroen ewentualnie, no. Sprinter nie.
Sprinter ma całkiem inny typ budowy tej właśnie konstrukcji blaszanej.
Mhm. Tak. Mhm.
Nie no, super, to jest jeszcze taki tego rodzaju bus. W sumie też cena podobna. Tu akurat ten też. Co to ma tutaj z tyłu? A to nad tym jest łóżko, tak?
Tak.
A tutaj z tyłu jest jeszcze taka...
I jest jeszcze ogromna powierzchnia.
Aleś, super, super. Łazienka, takie rzeczy też są wewnątrz, nie?
Oczywiście, w każdym.
Dobra, w każdym. Super, no fajnie, po 150 koni te samochody mają. I tak wszystkie się trzymają w tej cenie.
150, 180, 130 koni.
Jak teraz tak finansować też to można, nie?
Oczywiście.
Przez jakiś ewentualny leasing. Dobra, przyczepa też jest wasza? Wasz pomysł?
To należy też do Neotravelera i staramy się to też do aut jakoś dodatkowo oferować.
I co można w taką przyczepę włożyć? Co, motocykl?
Dwa motocykle, ewentualnie jednego kłada, jeżeli motocykl jest duży, typu Harley, to tylko jeden.
Rowery? No to jeden. <laughs> Ale świetna, świetna sprawa. Ucieszyło mnie to, że rzeczywiście no, polska myśl techniczna, jesteście tu na targach i zainteresowanie widzę, że jest duże, nie?
Bardzo duży. Dzisiaj ostatni dzień, jesteśmy wykończeni.
Także mamy szansę z tym. No właśnie mamy szansę z tym. Ja też akurat często jeżdżę na targi, to powiem Ci tak, że po drugim dniu nieraz tam kilka tysięcy rozmów i też jestem wykończony.
Tak.
Ale świetna sprawa. Cieszę się bardzo, że tutaj byłem i będę Was, jeżeli to trzymał kciuki za Was sukces.
Super. Dzięki wielkie.
To co, pozdrowienia. Na razie.
Pozdrowienia.